Witajcie kochani w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy y, nietypową akcję, zaraz kolejny, kolejny. Ale y, kosimy, kosimy pierwszy pokos, pierwszy pokos dwa tysiące dwudziesty trzeci. Z tyłu za mnie bardzo proszę są motylek kosiareczki S dziesięć, z przodu też czołóweczka i my siedzimy w Deutzu sześć dwieście pięćdziesiąt R C Shift, no czyli takie jakby to można powiedzieć biegi. <laughs> No, tyle wygodnie, że jak zawsze mamy G P S-a, o tutaj sobie mamy poustawiane w, w joysticku właśnie podnoszenie i opuszczanie automatycznie, żeby jednym przyciskiem wszystko było wygodnie. Wygodnie, piszczenie jak zawsze też musi być. E, najgorsze właśnie, wiecie co to jest takie? E, najgorsze właśnie, co jest takiego w tych kosiarkach, no to oprócz tego, że bardzo mocno, e, bardzo są głośne, no bo wiadomo, z tyłu dwa takie napędzane są, nie wiem czemu, ale są bardzo głośne. Wszystkie kosiarki ogólnie są bardzo głośne, te dyski chodzą, to to tak szumi. No, no i ogólnie zapomniałam swojej opaski, a jak przyczepię na szybę i nawet z moim misiem ładnym, yy, mikrofonem, to i tak nie będziecie mnie słyszeć. A chciałabym wam troszeczkę coś nagrać, ponieważ jeszcze tego nie było u mnie, nawet jeszcze nie było u mnie sześć dwieście piętnaście na kanale, tak więc dzisiaj macie okazję właśnie tutaj, o proszę, w środku, czym niczym się praktycznie nie różni, tak jak w setce. No ma tu małe takich mankamentów, na przykład, no tutaj, że ma wałek z przodu, no to to jest super, nie, no a tak więcej, no to cóż mogę wam powiedzieć, no. Kosiarka ma dziewięć i pół metra chyba, czy dziesięć metrów, no S dziesięć to niby dziesięć, ale ustawione nam na, na nawigacji chyba dziewięć i pół, coś takiego. No, jest to bardzo wygodne, patrzcie jak pięknie, prościutko, elegancko, tutaj z przodu ogólnie e, mam tutaj szczotkę, e, ponieważ e, grill mi się tak, tak mocno pyli i wiecie, no i zapycha, że nie chcę, żeby temperatura po prostu skakała w nim i żeby była podwyższona, dlatego co jakiś czas wychodziłam i po prostu to yy, strzepywałam szczotką, żeby nie było właśnie, no żeby nie było wyższej temperatury, potem nie wiadomo kiedy to, wiecie, czas się leci, leci, leci i nie spojrzysz, a będzie za wysoko. No tak więc to dbamy o to, pilnujemy sobie temperatury. E, no, co tu jeszcze mogę wam powiedzieć? Ogólnie trawka, trawka luks, można tu w sumie sobie zobaczyć. E, to jest bardzo młoda trawa i kolejny trochę, bo mokro było jak siali nawóz. Ale to, to nie wpływa źle na komfort pracy <laughs> i użytkownika operatora, oprócz tego, że się trochę trzęsie. No, ale cóż, mamy tutaj o, sobie pięknie, jeździmy i... No i tu w sumie, w sumie nie wiem co powiedzieć, bo ogólnie zazwyczaj wiecie, coś tam mogę wam opowiedzieć, nie? A tutaj chyba wszystko przygotowywuję na Na to, że będę sobie jeździć przyczepą i też może bym coś nagrała. Już się nie mogę doczekać. Ogólnie ja to się nie... Boże, Boże. Moje y, najlepsze zadanie, jedno z najlepszych zadań, nie wiem, czy może kiedyś oglądaliście moje odcinki wszystkie, czy coś, a jakbyście kiedyś się cofnęli, to najlepsze moje zadanie to jest koszenie traw. Boże, uwielbiam kochać, kochać. Uwielbiam kosić trawy, normalnie nie wiem czemu, e, o ile tutaj w domu miałam tam zawsze jedną kosiareczkę, potem czołowa już była, ale no nieważne, to tutaj jeszcze motylem jest dużo trudniej, nie powiem, no bo nie możesz skręcić na przykład sem ostro prawo, lewo, czy coś tam jakieś tam, wiecie, zrobić, e, na przykład objechać sobie studzienkę dookoła bez, bez korekty, ponieważ no strzygi wychodzą takie po bokach, jeżeli wiecie, skręcicie kołami i tam jakieś tam coś tam się zrobi, nie? No, no i ogólnie no trzeba się do tego pilnować, żeby właśnie nie zostały takie strzygi, no i dużo jest na przykład tak jak jadę przy tym, o tam jest tutaj, tam są te, <laughs> jakbyście zobaczyli, zaraz to skosimy ładnie, e, jakbyście zobaczyli, to właśnie e, no to nie jest takie proste, wam powiem, że e, tak jak sobie myślałam na początek, że wiecie, wsiadamy i jadymy, nie? No a tu się okazało właśnie, że trzeba się bardzo pilnować, żeby dobrze wjeżdżać w rzędzia, e, żeby też na początku nie było tych takich, no potem brzydko to wygląda. I tak pewnie dużo jest tych, których jak ja robię, bo tego tak ciężko upilnować, a jak jeszcze są a na polu, mam, jest takie pole, przed chwilą kosiłam je, gdzie były trzy studzienki, cztery jakieś słupki drogowe i jeszcze chyba z sześć słupów, tak wiecie, tak pomiędzy, nie? No i wszystko weź to omijaj, nie? No to, <laughs> to wzięłam wszystko, jechałam jednym zamachem, nie cofałam, a potem drugi raz tam, gdzie te strzygi były, to drugi raz przejechałam i... Ale tak zazwyczaj jak jest jedna studzienka czy coś, no to się zawra- dojeżdżam do studzienki, podnoszę kosiarki, cofam, podjeżdżam bliżej, żeby to dokosić i potem i objeżdżam i żeby było, wiecie, tak luks, nie? No, tak więc to jest takie złe, znaczy złe, no mniej wygodne, nie? Jakby nie patrzeć, co, no co w jednej kosiareczce bocznej, no ale co jest takiego wygodnego, no to chyba każdy wie, że pole normalnie, no wiecie, jak już tam się człowiek nakosił tą jedną kosiarką, nie? No i wiecie, i tylko kosisz i kosisz, kosisz, tak tutaj normalnie jest taki luksus, sobie kosisz i wiecie, i te pole ubywa i tak szybko i właśnie ja do was gadam, a mam ostatni pasek e, trawy i już wszystko skoszone, no tak więc wiecie, no e, jest ogólnie, no, no taka satysfakcja, nie? Szybko się kosi, ogólnie mamy w jeden dzień to wszystko skończyć, pewnie nie skończę, bo jestem troszkę, jakby to powiedzieć, w zeszłym roku coś tam zaczynałam kosić, ale nie jestem tak zaawansowanym człowiekiem.
E, no, no i czasem, wiecie, wolę zwolnić, jak sobie na przykład te ominąć te studzienki czy te słupy, no to trochę mi to zajmuje czasu więcej. E, no, co jeszcze mogę wam takiego powiedzieć? Jadę ile sobie jadę? szesnaście na godzinę, bo chcę jechać tylko na biegu F, żeby... Na biegu F, na biegu trzy, na biegu trzecim. E, żeby nie ten, żeby go potem tam nie zmieniać mu biegów, tylko jednym biegiem i pół biegiem tylko do sobie tam dopracowywać, ale myślę, że szesnaście na godzinę przy tej trawie jest odpowiednie. sześć dwieście piętnaście ma dwieście piętnaście koni, albo trochę więcej. No i cóż, i już w sumie możemy teraz tak, gasimy sobie kosiareczki, pierw tym e, obroty, obrotów w ogóle jest tysiąc osiemset. Teraz kosiareczki, e, wyłączamy wałek, wałki w nich, teraz muszę poczekać, aż e, dyski się same przestaną kręcić w miarę, bo, e, bo jest taki problem, że no, że one po prostu, no jak mogę za szybko to złożyć kosiarki tak od razu i tam się jeszcze będą kręcić, no to mogą tu mi krzyżaki urwać. Czy to prawda? Nie wiem, nigdy tego nie, nigdy tego nie testowałam, ale nie chciałabym tego stestować, bo wiem, że na pewno to jest drogie, <laughs> więc wolę sobie teraz, o, już skończyłam pole. E, w sumie następne pole mam, no tam, czyli za drogą, ale niestety muszę złożyć kosiarki, ponieważ... E, ponieważ są tam drzewa przy tym, przy samym wjeździe, no i niestety mój piękny motyl e, nie przeciśnie się przez drzewa. No, w sumie co? I teraz tak, składamy. Ogólnie potrzebuję dwóch rąk do składania, tak więc do zobaczenia za chwilę. E, ładnie sobie tu e, no, złożę, przejadę, obkoszę i do Was wrócę. Chyba. <laughs> A tak właśnie prezentuje się zestaw, w którym dzisiaj cały dzień jeździłam i wykosiłam wszystkie trawy. Mamy tutaj bardzo proszę kosiareczki Pottingera. No. Pięknie, pięknie się prezentują. Miałam oczywiście coś wam jeszcze nagrać i to tak wyszło, że miałam nagrać, nagrać i nie wyszło nagrywanie, ale chciałam się pożegnać ładnie i właśnie co bym mogła jeszcze takiego powiedzieć, co właśnie nie dopowiedziałam, no to to, że dwieście piętnaście ma mały zbiornik paliwa <laughs> i ogólnie e, kosiarki jak na pierwszy pokos, to co taki kumat przechodzi przez, wiadomo, e, tam była trawa po pasy, jak te nowe w zeszłym roku siane, no to jednak był przerób tej masy. E, czy ciągnik miał ciężko? Może przy tysiąc osiemset obrotach nie było tego tak czuć, że miał ciężko, bo o to chodzi, żeby mu tyle dać, żeby nie, nie gaz i wiecie, żeby jakaś górka przyjdzie czy coś, żeby on po prostu e, szedł ostro. I właśnie tak się działo. Czy miał, właśnie czy miał ciężko? Nie wiem. No, może na początku, na tej naprawdę takiej mocnej trawie, co, co tam była, no to zbiornik paliwa od, tak, od szóstej trzydzieści do piętnastej, <laughs> no to już był wypompowany. E, A teraz już mamy chyba ponad pół baku, tak więc nie jest źle, bo e, zauważyłam to, że jeżeli jest wyższa trawa, no wiadomo, tam przerób masy większy jest na, e, na te kosiarki.
A jak już trochę mniejsza, tu właśnie mam ostatnie pole, które było takie, wybierałam, znaczy wybierałam, z Damianem, ten, Damian wypisał, Pineski wysyłał, ja jechałam, no i to były takie, że e, najpierw kosiliśmy trawy, które były największe, e, czyli młode trawy, a na samym końcu już takie, e, takie najmniejsze, które potrzebują najmniej, e, najmniej słońca do wyschnięcia, nie? Bo wiadomo, taka trawa w kolano, taka trawa e, w, w kostki to trochę inaczej. No, no i cóż, chciałabym się z wami pożegnać w ten piękny e, wieczór. Jutro czepiamy, e, jutro czepiamy czarnego pod jumbo i będziemy wozić. Coś czuję, że dnia nam może zbraknąć do wożenia tego. Tak więc sąsiedzi się na mnie patrzą jak na głupią z tą kamerą, <laughs> tak więc chyba to czas kończyć. Do zobaczenia, kochani, i widzimy się w kolejnym vlogu.